Right, goats, not horses. Oh, I am doomed.
Widziałeś, co się stało?
This traveler told what would happen before it happened.
Ten podróżny powiedział, że nie dadzą rady na zakręcie.
Huh?
Your horses are very fine.
Konie są bardzo ładne, ale nie tworzą zgranej całości.
Not a team.
Jak to?
One of them held steady, the one on the outside.
Jeden z nich opóźnia inne, ten z wewnętrznej strony.
The slow one?
Anteras powinien być wewnątrz, aby powstrzymać tamte konie na zakrętach.
Run on the inside steady the others in the turns.
You have a keen eye.
Masz dobre oko.
Where did you acquire it?
Gdzie nauczyłeś się tych mądrości?
Circus.
W cyrku rzymskim.
You have driven in the great circus.
Powiedz, mój przyjacielu, czy mógłbyś poprowadzić moje cztery konie tak jak jednego?
Tell me, my friend, could you make my four run as one?
I'm on my way to
Nie, ja jadę do Jeruzalem.
Caravan rests until daylight tomorrow.
Dlaczego nie chcesz zostać aż do zmierzchu?
We have time enough to eat, drink, and talk.
Moglibyśmy odpocząć, porozmawiać.
Come into my tent and refresh yourself.
Chodź do mojego namiotu, orzeźwić się trochę.
And let me hear how you race.
Opowiesz mi, jak powoziłeś w Rzymie.
And if I had a voice to sing, I would sing you the psalm of horses.
Gdybym miał czysty głos, to zaśpiewałbym ci pieśń pochwalną.
I tell you, no other animal has defended so day from first innocent starting of the world.
Powiedziałbym ci, że od chwili powstania życia na ziemi tylko koń zachował swoje dostojeństwo, a jutro umieszczę Anteres od wewnętrznej strony.
And tomorrow, I shall
You shorten the yoke.
Ale przede wszystkim skróć lejce, lepiej bierze się zakręty.
Judah, Ben-Hur,
Jesteś Żydem i powoziłeś w wielkim cyrku?
drove in the great circle.
Yes.
Tak.
By strange choice.
To była dziwna decyzja, lecz jeszcze dziwniejsze przeznaczenie.
Ah, you're coming here so quick, so right.
Twoje przybycie tutaj jest wielkim szczęściem.
We might have achieved wonders.
Moglibyśmy zrobić coś wspaniałego, ale ty musisz odejść.
I make a journey which will not wait.
Wybacz, ale tej podróży nie mogę odłożyć. No cóż, może kiedyś powrócisz.
And perhaps you will come back. And when you do, bring your wife.
Przyjdź więc z rodziną i przyprowadź żonę.
I have no wives.
Nie mam żon.
No wives at all?
Nie masz kobiety?
Oh, I have six. No.
Ja mam ich 6. Nie, 7.
8.
W tej podróży.
That is because he is traveling at home he has more.
Ja naliczyłem ich 8. W domu ma ich więcej.
Yeah, believe me, my friend, it is a great advantage.
Tak, przyjacielu, to dobra sprawa mieć wiele żon.
Someday I hope to have.
Mam nadzieję, że kiedyś będę miał jedną.
One wife, <laughs> one God, that I can understand, but one wife that is not civilized.
Jedną żonę? Jeden Bóg? To mogę jeszcze zrozumieć, ale jedna żona?
It is not generous.
To brak ogłady i skąpstwo.
Was the food not to your liking?
Nie smakowały ci potrawy, którymi cię ugoszczono? Ależ tak.
<laughs> Thank you, thank you.
Dziękuję.
And take my advice, my friend.
Idź za moją radą. Kup sobie kilka żon.
Buy yourself some wives. And now, I must say good night.
A teraz powiem dobranoc moim pięknościom.